A Z S to atopowe zapalenie skóry. Definiuje się jako przewlekłą i nawrotową zapalną chorobę skóry o podłożu atopowym, czyli związaną z nadprodukcją przeciwciał w klasie I G E w kontakcie z alergenami środowiskowymi. Atopowe zapalenie skóry objawia się, w dermatologii mówimy zmianami wypryskowatymi, czyli są to zmiany rumieniowe, czyli zaczerwieniona skóra, na której często w takim okresie zaostrzenia pojawiają się grudki, czasem wręcz pęcherzyki. Te zmiany skórne bardzo silnie swędzą i mają bardzo charakterystyczną lokalizację. Także w zależności od wieku pacjenta mamy typową lokalizację. Najbardziej charakterystyczna jest ta lokalizacja typowa dla małych dzieci, czyli w zgięciach łokciowych, w zgięciach podkolanowych, w obrębie nadgarstków, a także w obrębie głowy, głównie z uwzględnieniem szyi, karku, a u zupełnych maluszków typowe są zmiany na policzkach.